To jest koniec rybnickiego smogu.
Oczy wyskakują.
A będę tak przytyrany.
Co?
Yo, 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 siemaneczko, ziomeczki, witamy na kanale Rybnickiego Smogu. Ja jestem Bartek, ze mną jest Max i Max ma nam do przekazania drobną wiadomość.
Słuchajcie widzowie, na okres zimowy wracam do siebie na siłownię, ale na pewno będziemy się widzieć na innych odcinkach, także pamiętajcie o mnie i zostawiacie łapeczkę w górę.
Fajny komentarz i łapkę pod komentarzem.
I łapkę pod komentarzem. Klasycznie polecimy, klasycznie, klasycznie.
<laughs> Dobra, lecimy na trening.
Możesz tam jakieś kółka porobić i tak dalej. To jak czujesz te barki, nie?
Nowe zajęcie z aerobik.
No.
Bardziej jak ustawka.
Wiem, trochę cię buja, ale dobrze, to trzymaj. Jak już będziesz czuł, że masz dość, to schodzisz.
No jest ciężko, widzowie, muszę przyznać. Wow. Wow, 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 ale ciężkie. A będę tak przytyrany.
Co? Kalistenika daje po dupie. Ten ostatni to już taki był na słowo honoru, na, na słowo honoru.
Przepchane, przepchane, no, no, no.
<laughs> Masakra. Jeszcze trzy. No już.
Kurde, bela. Tylko boli, jutro nie wstanę, jutro nie wstanę, będę leżał, kwiczał. Już to jest koniec rybnickiego smogu.
Małpa na drążku. Trzymaj. Trzymaj. Dobra, mamy to. <laughs> Już nie przegięło. Ale to pierwsza próba rozgrzewkowa.
Będzie na miniaturkę.
Na miniaturkę będzie, no. Ty, ale kurwa, ta pierwsza pompka jak zrobiłem, zajebista była, tak szczerze.
Nie no,
To była moja najlepsza pompka, jaką zrobiłem na stójce z Chancerem.
nie no, ładnie to wyglądało. Super, nie no.
Jeszcze wróciłem, kurwa, i utrzymałem to. Masło. Dawaj jeszcze jedno, co najmniej to masz. I przytrzymaj, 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 przytrzymaj. Tak jest.
Zabrakło wytrzymałości. I trzymasz, i trzymasz, i trzymasz. Tak jest.
Jest fajnie, jest fajnie, spoko.
Jeszcze musisz jedną taką zrobić tylko.
Z naciskiem na tylko.
No to jeszcze tylko jedną. No i poszło stary.
Ale cztery cztery trzy.
Ale... No...
Klasyczna taktyka.
<laughs> Spoko, takie hard repy nawet lepsze niż zejście. I teraz samo zejście już jak nie możesz. Do samego dołu. Do samego, jeszcze, jeszcze. I trzymasz. Dobra. Uff.
Właśnie ja się dziwiłem, czemu ty tak dużo repów robisz, a bo ty to przeważnie robiłeś z tym, z obciążeniem, nie?
No, ale dzisiaj jak kalistenikę robię, to robię bez. Robię po prostu maksymalną ilość, to ja dam radę.
Mhm.
Przy tej głowie jak dinozaur aż tak bardzo do przodu, to nie musisz, nie? O! Oczy wyskakują. To dobrze. <laughs> Jeszcze dwie co najmniej. Jedna, druga i zejście z trzymaniem. Zejście.
Aż, aż mnie ten, aż mnie w kolanie strzeliło.
Mam trzynaście, not bad. Także to by było na tyle w tym odcinku. Taki lekki kalisteniczny trening na siłowni z Bartusiem. Także pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i komentarzu pod kanałem, pod filmikiem, a nie pod kanałem.
<laughs> I do następnego.
Siemanko!